Powinniśmy apelować do władz publicznych o uchwalenie ustaw, które zabezpieczą i uznają rodzinę za najważniejszą tkankę społeczną, gwarantując bezpieczeństwo wychowania dzieci, chroniąc je przed planowaną seksualizacją i deprawacją.
Aspekt ekonomiczny i społeczny. Im więcej dzieci, tym większa gwarancja bezpieczeństwa, również finansowego, dla pokolenia rodziców i dziadków. Dobrze ukształtowane więzi rodzinne przenoszą się na kształtowanie solidarności międzypokoleniowej i postaw patriotycznych. Dlatego też w naszych przekazach chcemy kłaść bardzo duży nacisk na odpowiednie wychowanie dzieci i młodzieży. W pierwszej kolejności w rodzinach, a potem w placówkach edukacyjnych.
Moi drodzy, szanowni państwo, wiemy, że od wielu, wielu lat e, dla nas, dla wielu osób największą wartością jest rodzina i pokazywanie tej rodziny jako wartości, jako tak naprawdę kultywowanie wszystkich spraw związanych z wychowaniem rodzinnym. E, Tutaj dzisiaj spotykamy się też w ramach naszych obchodów Dni Patrona naszego miasta. Jest tym, co uważamy, że powinniśmy propagować chociażby w dobie no, dzisiejszej sytuacji, gdzie nie zawsze te wartości są na pierwszym miejscu.
Policjanci z Wydziału Kryminalnego ustalili i zatrzymali kolejną osobę związaną z narkotykowym procederem. To dwudziestopięciolatka, która jest znana w policyjnym środowisku, ponieważ już wcześniej miała konflikt z prawem, była notowana za podobne przestępstwa. Tym razem Zatrzymali ją, namierzyli ją w jej samochodzie, a po przeszukaniu jej auta i mieszkania policjanci znaleźli tam i zabezpieczyli kilka dilerek z różnymi środkami i substancjami, których posiadanie jest zabronione ustawą o przeciwdziałaniu narkomanii. Dodatkowo w mieszkaniu dwudziestopięciolatki policjanci wylegitymowali trzydziestodziewięciolatka, który był osobą poszukiwaną. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego kobieta usłyszała zarzuty dotyczące posiadania narkotyków. Jest to przestępstwo zagrożone karą do trzech lat pozbawienia wolności. Tym razem kobieta będzie odpowiadać w warunkach recydywy, co oznacza, że grozi jej surowszy wymiar kary.
Zbliża się fala upałów. Prognozy mówią, że no, czekają nas przyjemne dni, no ale musimy być też zachować ostrożność.
Na pewno musimy zachować ostrożność. Jak wiemy, zbliża się też koniec roku, co, że tak powiem, będzie zachęcało młodzież do wypraw do lasu. Ustrzegamy, że tak powiem, aby nie palić żadnych ognisk. Z tego co wiem, to na razie chyba jest zakaz wstępu do lasu ze względu na zagrożenia pożarowe. Także prosimy o ostrożność, nie palenie żadnych ognisk w pobliżu lasów, a już na pewno nie w lasach. Przed tym przestrzegamy, są tylko, tylko i wyłącznie do tego miejsca wyznaczone. Mieliśmy takie zdarzenie na terenie Bełchatowa, kobieta zatrzasła przez przypadek faktycznie i od razu wezwała do pomocy strażaków, ale zatrzasła swoje dziecko w samochodzie. Także zwracamy uwagę na to, aby pamiętać, że mamy dzieci w samochodach, żeby je nie zostawiać, nawet jak idziemy na krótkie zakupy do sklepu, bo może się to skończyć tragicznie dla dziecka.
Od pierwszego lipca skierowania do sanatoriów w Polsce będą wystawiane już tylko w formie elektronicznej. Kończy się czas przejściowy, czyli czas, kiedy lekarze mogli wystawiać takie skierowania na kurację zarówno w formie elektronicznej, jak i w formie papierowej. Teraz lekarz, który wystawi skierowanie do uzdrowiska, wystawi je wyłącznie w formie elektronicznej. Takie skierowanie natychmiast trafi do Narodowego Funduszu Zdrowia i tutaj będzie rozpatrzone przez lekarza, specjalistę w dziedzinie balneoklimatologii, którego zatrudnia N F Z. Ma on trzydzieści dni na zakwalifikowanie takiego pacjenta na leczenie albo odrzucenie skierowania z powodów medycznych, liczone od daty rejestracji skierowania w systemie. To znaczy, że pacjenci nie muszą już przynosić tych skierowań, nie muszą pamiętać o tym, że jest trzydzieści dni na odesłanie takiego skierowania do N F Z u, po prostu zrobi to za nich automatycznie system. Pacjent otrzyma powiadomienie o przyznaniu miejsca i terminie turnusu na internetowym koncie pacjenta, a także w formie dokumentu papierowego, tak jak do tej pory przesyłanego pocztą. Natomiast na swoim internetowym koncie pacjenta albo w aplikacji Moje I K P będzie mógł cały czas śledzić swój proces leczenia, przyznawania sanatorium. Będzie widział orientacyjny czas oczekiwania, miejsce w kolejce oczekujących, a później termin i miejsce leczenia.
W Łódzkiem na kurację wyślemy w tym roku dwadzieścia osiem tysięcy pacjentów do miejscowości sanatoryjnych na terenie całego kraju. Bardzo znacząco skrócił się czas oczekiwania na wyjazd do uzdrowiska. Teraz to dziewięć miesięcy. Jeszcze krócej czekają osoby, które wyjeżdżają na kurację w szpitalu ozdrowiskowym, to osoby, które jadą na taki dwudziestojednodniowy bezpłatny turnus oraz dzieci. Oni wyjeżdżają w ciągu trzech miesięcy od skierowania. Nadal dysponujemy w Łódzkim zwrotami, czyli takimi skierowaniami przyznanymi wcześniej pacjentowi, który nie może z takiego skierowania skorzystać. Latem takich zwróconych skierowań mamy od piętnastu do dwudziestu. Można do nas telefonować pod numer dwieście siedemdziesiąt pięć czterdzieści osiemdziesiąt trzy albo końcówka osiemdziesiąt dziewięć i pytać o takie właśnie zwrócone skierowania. Bardzo prosimy, żeby telefonować, ubiegać się o takie skierowania. To szansa na szybszy wyjazd, jeszcze szybszy niż dziewięć miesięcy, do fajnych uzdrowiskowych miejscowości latem w całej Polsce.
Trwa nabór wniosków o świadczenie wychowawcze pięćset plus na okres świadczeniowy dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego czwartego. W Łódzkiem od początku roku do połowy czerwca wpłynęło dwieście osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca wniosków o to świadczenie na czterysta trzydzieści cztery tysiące dzieci. Rozpatrzono już dziewięćdziesiąt pięć procent wniosków. Świadczenie przyznano już na ponad trzysta osiemdziesiąt osiem tysięcy dzieci. Nie wszyscy rodzice złożyli już wnioski, a warto się pospieszyć, bo złożenie wniosku po upływie czerwca spowoduje utratę prawa do wyrównania za ten miesiąc. Pierwsze wypłaty już trafiły do rodziców. Rodzice, którzy do trzydziestego kwietnia złożyli prawidłowo wypełniony wniosek o pięćset plus na nowy okres, pierwszą wypłatę świadczenia albo już otrzymali, albo otrzymają ją do końca czerwca. Jeżeli z-, jeżeli rodzice złożyli wniosek o to świadczenie w maju, wypłata zostanie zrealizowana do trzydziestego pierwszego lipca z wyrównaniem od czerwca. A jeżeli wniosek zostanie złożony w czerwcu, pieniądze na koncie znajdą się z wyrównaniem od czerwca do końca sierpnia. Nie warto zwlekać ze złożeniem wniosku, bowiem w sytuacji, gdy rodzic złoży wniosek po terminie, czyli po trzydziestego czerwca bieżącego roku, świadczenie będzie przyznane od miesiąca złożenia wniosku. Na przykład jeżeli ktoś złoży wniosek w lipcu, to straci świadczenie za czerwiec, a wypłata pieniędzy dotrze na konto dopiero do trzydziestego września. Wyjątek stanowią tu rodzice, którym urodziło się dziecko. Oni mają trzy miesiące na złożenie wniosku i jeżeli zrobią to w ciągu trzech miesięcy od dnia narodzin dziecka, otrzymają świadczenie z wyrównaniem. Chociaż rodzice już nie pierwszy raz wnioskują o świadczenie wychowawcze pięćset plus, to jednak nadal zdarzają się błędy w czasie wnioskowania, a niepoprawny wypełniony wniosek trzeba zweryfikować, wyjaśnić, a to z kolei znacznie wydłuża czas załatwienia sprawy i może opóźnić wypłaty świadczenia. Najczęściej pojawiającym się błędem jest złożenie dwóch wniosków przez oboje rodziców na to samo dziecko. Warto przypomnieć, że świadczenie otrzyma tylko jedno z rodziców. Jeżeli rodzice mieszkają razem i wychowują dziecko wspólnie, wówczas pięćset plus otrzyma ten rodzic, który złożył wniosek jako pierwszy. A jeżeli rodzice nie mieszkają razem, to świadczenie przysługuje temu z nich, z którym zamieszkuje dziecko. Rodzinne świadczenie wychowawcze może przysługiwać obojgu rodzicom tylko w jednej sytuacji, gdy sprawują nad dzieckiem opiekę naprzemienną. Wtedy środki dzielone są na dwie równe części i każdy z rodziców otrzyma po dwieście pięćdziesiąt złotych. Błędy zdarzają się też przy prawidłowym wpisaniu numeru PESEL dziecka czy też numeru rachunku bankowego. Dlatego warto przed wysłaniem dokumentu sprawdzić, czy wszystkie dane zostały wpisane prawidłowo. Świadczenie wychowawcze przysługuje na dziecko do dnia ukończenia przez nie osiemnastego roku życia. Wniosek o wsparcie można złożyć wyłącznie elektronicznie przez aplikację mobilną M Z U S za pośrednictwem platformy usług elektronicznych P U E Z U S, portalu Empatia lub bankowości elektronicznej. Jest to ogromna wygoda dla rodziców, którzy sami decydują o tym, kiedy chcą złożyć wniosek, czy to jest rano, południe czy wieczór. Dzięki tej elektronicznej formie również można złożyć wnioski w weekendy, kiedy tradycyjne odwiedzenie urzędów jest niemożliwe. Aplikacja M Z U S przeznaczona jest na urządzenia mobilne z systemami operacyjnymi Android i iOS. Można ją pobrać bezpłatnie ze sklepów Google Play oraz App Store. Aby aktywować aplikację, klient musi połączyć ją ze swoim profilem na P U E Z U S. Oznacza to, że bez posiadania profilu P U E użytkownik nie będzie mógł skorzystać z aplikacji. Szczegółowe informacje, jak zainstalować i połączyć aplikację z kontem P U E, znajdują się na stronie zus kropka p l łamane przez M Z U S. O świadczenie wychowawcze mogą ubiegać się także obcokrajowcy, którzy mieszkają w Polsce, pod warunkiem, że mają legalny pobyt w Polsce wraz z dostępem do polskiego rynku pracy. Do wniosku o pięćset plus muszą dołączyć dokumenty, które to potwierdzą, na przykład kartę pobytu z adnotacją dostęp do rynku pracy.
Świadczenie pięćset plus przysługuje także obywatelom Ukrainy, którzy przybyli z Ukrainy do Polski po dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w związku z działaniami wojennymi i uzyskali legalny pobyt w Polsce na podstawie ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Wniosek o świadczenie powinni przekazać na specjalnie przygotowanym w języku ukraińskim formularzu S W U.